Bajka Jak Basia ptaki szczęścia uratowała. Przyszła wiosna. Tata Basi zakładał właśnie domki dla ptaków. Basia jeszcze wtedy nie wiedziała, ile ptaki zmienią w jej życiu i że ona, mała dziewczynka, dzięki swojemu wielkiemu sercu uratuje od smutku cały świat. Basiu, Basieńko, przynieś mi proszę skrzynkę z narzędziami, rzekł tata do swojej córeczki, stojąc na drabinie już przy drzewie. Nieopodal domu, w którym dziewczynka mieszkała z całą rodziną. Już zaraz ci przyniosę, tatku, odparła wesoło Basia. Wiedziała, że skrzynka stoi za domem w komórce. Nie wiedziała jednak, że znajdzie tam nie tylko narzędzia. Dziewczynka otworzyła drzwi komórki, w której było prawie ciemno, prawie, bo ze skrzynki była delikatna żółta łuna. Gdy zaskoczona Basia podeszła bliżej, okazało się, że w skrzynce leżą trzy żółte ptasie jajka. Co to? Pisanki? Pomyślała, bo żadne inne wytłumaczenie nie przychodziło jej do głowy. Śliczne, pokażę je tacie, postanowiła i wzięła do ręki pierwsze jajko. Wtedy stało się coś niesamowitego, że wprost nie uwierzycie. Na ścianach komórki pojawiły się piękne kwiaty, a w środku zrobiło się jasno, jak na łące w słoneczny dzień. Przed oczyma Basi wyrosła kolorowa i rozświetlona postać. Dzień dobry, Basiu. Jestem ptasią wróżką. Pojawiam się, żeby ci powiedzieć, że w ręce trzymasz jedno z trzech ostatnich jajek, z których mogą wylęgnąć się ptaszki szczęścia. Mogą, jeśli o to zadbasz. To dzięki tym ptakom w życiu ludzi pojawia się szczęście. Dlatego o ptakach szczęścia trzeba dbać tak, jak o najbliższe istoty, wyjaśniała wróżka. Proszę pani, ale ja nie wiem, jak dbać o te jajeczka. Jestem jeszcze mała. Może tata? Zalękła się Basia. Basiu, nie trzeba być dużym, żeby być dobrym i opiekuńczym. A te trzy jajeczka mieszczą się w twojej małej rączce. Weź je teraz, otul najcieplejszym kocykiem i strzeż, by nic im się nie stało. Cały świat czeka teraz na nowe pokolenie ptaków szczęścia. Bez ich zrobi się smutno, powiedziała wróżka i zniknęła wraz z kolorowymi wzorami na ścianach.
Łatwo powiedzieć, strzeż ich, wyszeptała do siebie Basia, ale wzięła trzy żółte jajeczka do swojego pokoju, owinęła ciepłym szalikiem, tak żeby nic im się nie stało i leżało sobie bezpiecznie w szufladzie. A potem szybko pobiegła zanieść tacie skrzynkę z narzędziami, bo już trochę się niepokoił. Mijały dni, pomimo wiosny było szaro, buro i mokro. No po prostu smutno. Może dlatego, że ptaki szczęścia jeszcze się nie wykluły, zastanawiała się często dziewczynka, zerkając na ukryty w szufladzie szalik. Nic się nie działo, aż do pewnej kwietniowej nocy. Stuk, trzask, stuk, puk, trzask, usłyszała Basia. Dźwięki dobiegały z szuflady. Gdy dziewczynka zajrzała do środka, jej oczy spotkały się z parą małych ptasich oczek. Jedno jajko było już puste, a obok zawiniętego szalika stał żółty ptaszek i przyglądał się jej ciekawie. Kurczaczek, pomyślała Basia. Mamusia, pomyślał ptaszek. Ani on nie był kurczaczkiem, ani Basia jego mamusią, ale stało się jak się stało. Wkrótce w baśniowej szufladzie ćwierkały już trzy ptaki szczęścia, a właściwie pisklaki szczęścia. Wprawdzie Basia nie wiedziała, jak się nimi opiekować, za to one były święcie przekonane, że dziewczynka jest ich mamą, bo dreptały za nią krok w krok i tuliły się, gdy tylko siadała obok. Co mogą jeść takie ptaszki? Nie powinny chyba siedzieć w ciemnym pokoju. Przemyślała sytuację dziewczynka i postanowiła wynieść ptaki szczęścia do ogrodu. A gdy to zrobiła, wraz wyjrzało słońce. I to jakie! Wielkie i dające tyle ciepła jak nigdy. Ptaszki moje kochane, ogrzejcie się w słońcu, a ja przyniosę ziarna taty, powiedziała Basia. Nie zdążyła jednak zrobić nawet dwóch kroków, gdy wszystkie trzy ptaszki otworzyły dziobki w stronę słońca i zaczęły połykać słoneczne promienie, tak jak zwykłe pisklaki połykające pędraki i liszki, które przynoszą im rodzice. Ptaki szczęścia żywią się słońcem, krzyknęła zdziwiona Basia. A gdy umilkła, ptaki były już dwa razy większe, a za chwilę jeszcze dwa razy większe. W mgnieniu oka stały się dorosłe i dorodne. Dziękujemy ci, Basiu, rzekł jeden z nich. To ja jestem tym pierwszym ptaszkiem, który popatrzył na ciebie z szuflady.
Tak, umiemy mówić i chcemy ci powiedzieć, że już zawsze będziesz w naszej rodzinie. Nie wiedziałaś jak, nie wiedziałaś, czy podołasz, ale zaopiekowałaś się nami troskliwie, jak mama. Twój dom stał się naszym domem. Ciepło, które nam dałaś, pozwoliło nam się wykluć i dorosnąć. Teraz świat będzie bardziej szczęśliwy niż przedtem. Po tych słowach ptaszki szczęścia odleciały ku słońcu, a Basi pozostało w głowie jedno pytanie. Jak te ptaki dają światu szczęście? Jak to się dzieje? Och, ptasia wróżko, gdybyś tu znowu się pojawiła i odpowiedziała na moje pytanie, westchnęła dziewczynka. No to trzeba było od razu mówić, że masz pytania, usłyszała Basia. To oczywiście był głos ptasiej wróżki. Ja zawsze odpowiadam na pytania dobrych ludzi, wyjaśniała kompletnie zaskoczonej dziewczynce. No to jak? Jak one dają szczęście światu? Powtórzyła mała dziewczynka. Basiu, tak naprawdę na świecie pojawiło się więcej szczęścia, gdy pewna dziewczynka postanowiła, że zastąpi ptakom rodzinę, da im dom i bezpieczeństwo, bo ciepło rodzinnego domu, troskliwa opieka i wzajemna pomoc czynią cuda, znacznie lepiej niż wróżki i zmieniają nasz świat dużo bardziej niż cokolwiek innego. I jeszcze nie raz spotkasz ptaki szczęścia, bo już zawsze będziesz im bliska. Wasze losy splotły się w jedną nić. Jeszcze nie raz w czyimś domu pojawią się świecące na żółto małe ptasie jajeczka. Tak właśnie rodzi się szczęście. Zakończyła wróżka i zniknęła. Basia jeszcze długo siedziała przed domem, myśląc o jej słowach. Kilka razy zdawało jej się, że słyszy trzepot skrzydeł ptaków szczęścia. Nawet nie wiedziała, że one cały czas są i będą obok niej, bo połączyła ich bardzo silna więź.